No witam, dzisiaj taki malutki poradnik do Runeterry. Pogadamy sobie o tym, jak wyglądają nagrody za te skrzynki, których jeszcze nikt nie miał okazji otworzyć. Pogadamy sobie o tym, jak expić, jak zdobywać kolekcje w dość efektowny sposób na sam początek, bez wydawania pieniędzy. Wydaje mi się, że same informacje w tym filmie będą dość użyteczne, szczególnie na pierwsze kilka dni po Open Becie, gdzie no nie wszystkie informacje są jasno wypisane i po prostu community musiało porobić a to jakieś obrazki, a to coś i no i to jest taki zbiór całości. Ogólnie jeżeli szukacie jakiejś gotowej talii, to osobiście polecam albo Mobalytics, albo grupę na Facebooku, którą wam podlinkuję w opisie. Na Mobalytics macie tam system oceniania, jakieś tam komentarze, także jak zobaczycie sobie jakąś talię, możecie zobaczyć opinię innych użytkowników. Wydaje mi się, że strona warta obczajenia, a grupę na Facebooku, no to oczywiście wiadomo, wstawiacie posta, ktoś wam pisze, czym on gra, patrzycie, jak wam pasuje, to gracie też tym, jak nie, to nie. Także to byłoby tyle, jeżeli chodzi o talię. A jeżeli chodzi o nagrody, które zdobywamy, to warto na sam początek wspomnieć, że dość dużo jest tutaj zależne od tego, jak zdobywamy expa, bo jeżeli zdobywamy expa, to zdobywamy nagrody, jeżeli zdobywamy nagrody, to zdobywamy kolekcje. Exp leci w sposób następujący, bo jak pewnie zdążyliście zauważyć, to nie jest tak, że za każdy mecz dostajecie tyle samo expa. Tym więcej gier zagramy jednego dnia, tym mniej tego expa dostajemy. Wygrane się liczą osobno, przegrane liczą się osobno. Oczywiście całość resetuje się o północy. No i rozpiskę tego, jak to mniej więcej wygląda, macie w tym momencie na ekranie. Po 31 wygranych nie dostajecie w ogóle expa, po 21 przegranych nie dostajecie w ogóle expa, a ekspedycje to dostajecie je cały, cały czas. Z tym, że no niestety jest to dość droga forma zabawy w tą grę, także trochę lipa. No i za ten exp, jak pewnie się domyślacie, dobijamy sobie poziom nagród, do czego zaraz przejdziemy, no i poziom weekly nagrody, czyli tych trzech skrzynek, które otwieramy sobie co wtorek. Jeżeli chodzi o tutaj właśnie to, no to tutaj jedna rzecz warta nadmienienia, jak efektownie sobie przy użyciu właśnie zbierania nagrodów z regionu zbierać kolekcje. Jak pewnie widzicie, tutaj czwartą nagrodą jest dzika kapsuła, która zapewnia nam kilka kart dzikich, czyli takich, za które tworzymy sobie wybraną kartę danej jakości. No i tak naprawdę to drzewko nagród wygląda identycznie dla każdego regionu. No i co robimy? Jeżeli ukończymy prolog, to ekspimy każde z tych drzewek do czwartego poziomu, żeby sobie zdobyć dzikie karty, żeby potworzyć karty i żeby sobie progresować dalej, mieć więcej kart, lepsze talie i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że warto sobie do tego czwartego poziomu zrobić, potem można ekspić jedną frakcję do końca, w sumie bez jakiegoś większego znaczenia. Jeżeli chodzi o sam drop z tych skrzynek, to prezentuję, znaczy przepraszam, weekly drop za expa, to prezentuje się to mniej więcej tak. Jak widzicie, ulepszamy sobie po jedną skrzynkę, na początku co 1000 expa jest ulepszenie, potem co 2000, potem co 3000, no i na sam koniec są 4000. No i nagrody wyglądają w sposób następujący. Ulepsza się jedna skrzynkę jakościowo o 1, no i na poziomie 10 dochodzi nam najprawdopodobniej karta postaci. Z tym, że nie jestem pewien, czy oni tego już nie usunęli na czas Open Bety. Po Open Becie już powinno się normalnie te karty dostawać. Kiedy gra wychodzi z Open Bety, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, tylko w Riocie to wiedzą, ale wiadomo, że żadnego resetu w tym czasie nie będzie. No i teraz tak, pytanie brzmi, co za te skrzynki dostajemy, bo tyle co jakieś tam brązowe, srebrne czy nawet złote już pewnie zdążyli sobie potwierać, tak platynowe i diamentowe pozostają zagadką. Przynajmniej ja nie widziałem, żeby ktokolwiek miał już okazję taką skrzynkę otworzyć, a drop z nich prezentuje się następująco. Tutaj Wam wyświetlę obrazek. Dokładnie tak. Jeżeli chodzi o kapsuły, no to lecą z nich karty dzikie, adekwatnie do jakości. Ze złotej leci nam nawet karta bohatera postaci, także gitara. A jeżeli chodzi o skrzynki, no to jak widzicie, tutaj większość to są albo kapsuły, oczywiście niebieskie, także trochę lipa, albo rzecz, która nas właśnie docelowo interesuje, czyli shardy. 800 shardów ze skrzynkę diamentową to jest drop naprawdę wyśmienity. Jeżeli mamy 3 skrzynki diamentowe, to jest 1600, przepraszam bardzo, 2400 shardów. Brakuje nam około 600 do karty legendarnej. Do zbierania 600 to jest chwila, moment. Jeżeli mamy porobionych drzewek. No i oprócz tego mamy 3 razy 5 dzikich kart, także 15 dzikich kart, 2400 shardów za maksymalny poziom. To jest coś fajnego. No i ja na waszym miejscu bym wyekspił chociażby do tej platyny, bo do tych platynowych doekspiłem w mniej niż 24 godziny, także poszło dość sprawnie. A macie, wiecie, cały tydzień na to. No teraz niekoniecznie, bo resetuje się we wtorek i we wtorek będzie można otworzyć, ale jeżeli teraz zaczniecie grać, no to do tych platynowych raczej na spokojnie do wtorku powinniście dobyć bez jakiejś dużej ilości poświęconego czasu. No i co? I z tego materiału byłoby na tyle. Ja jeszcze raz zapraszam na grupę na Facebooku. No i jeżeli dobrze pójdzie, to dziś odpalę streama. Stream zapewne będzie na Twitchu, LordOfGwent TV. Jeżeli taki stream się pojawi, no to jeszcze wleci osobny filmik z informacją. Spodobało się, sub, like, komentarz. Z mojej strony na tyle. Narka.